Dzień dobry kochani, witam Was z AKCYZA-VIP-ZONE, tym razem z terenu. Idziemy właśnie do Urzędu Celnego. Droga, jak widzicie, nie jest zbyt okazała, ale tutaj właśnie przeniósł się Urząd Celny z Utraty. Jesteśmy na ulicy Jagiellońskiej. Ten parking, który widzieliście na początku, jest to plac celny, gdzie wstawiamy samochody. A teraz idziemy do wejścia do urzędu. Mamy specjalną mapkę dla Was, ponieważ jak widzicie, droga nie jest w żaden sposób oznakowana. I tutaj, słuchajcie, mamy wejście do urzędu, ale nie jest tak łatwo. Wcale przy wejściu od razu nie znajduje się wejście do pokoju celników. Zaraz pokażę Wam, jak to wygląda. Kochani, już wyszliśmy z urzędu, więc teraz małe wyjaśnienie, co w ogóle tutaj robiliśmy. Otóż zgłosił się do nas klient, który przesiedlił się z kraju trzeciego wraz ze swoim samochodem i chciałby zrobić odprawę celną pojazdu jako mienie przesiedlenia, czyli nie płacić podatku, VAT-u, cła i akcyzy. Teraz tak, jakie są warunki mienia przesiedlenia? Pierwszym warunkiem jest to, że pojazd musi być własnością klienta przez minimum 6 miesięcy od momentu przesiedlenia. Drugi warunek jest taki, że klient musi się przesiedlić do Polski na pobyt stały, ponieważ potem jest warunek nieodstępywania przez 12 miesięcy, czyli autem nie może użytkować żadna inna osoba, nie można go sprzedać, nie można go użyczać. Kolejny warunek to od momentu przesiedlenia należy być w kraju, z którego się przesiedlało, minimum 12 miesięcy. No i tutaj nam się pojawia mały problem, ponieważ klient wyjeżdżając z kraju, w którym zamieszkiwał od urodzenia, pojechał na wakacje na Łotwę na 3 miesiące. I tutaj nie jesteśmy pewni, jak będzie zapatrywał się na to Urząd Celny, ponieważ teoretycznie warunki ustawy zostały spełnione. Klient, jeżeli jest zamożny i stać go, no ma prawo wyjeżdżając ze swojego kraju pojechać na wakacje na 3 miesiące, po czym przeprowadzić się do już kraju docelowego. I tak właśnie zrobił nasz klient. Natomiast no, ustawa nie jest jednoznaczna, ona też podlega interpretacji celników, więc musieliśmy tutaj złożyć dla klienta specjalne wyjaśnienia. Ponadto klient przyjeżdżając, przekraczając granicę Unii Europejskiej, nie pobrał z granicy dokumentu przekazowego T1, co też jest obowiązkowym dokumentem do wykonania odprawy.
Więc musieliśmy złożyć dodatkowy wniosek o zgodę celników na odprawę pojazdu bez dokumentu przekazowego T1. Więc tutaj mamy dwa takie wnioski, które mam nadzieję będą pozytywnie rozpatrzone przez Urząd Celny. Zresztą jak zawsze u nas, no ale pozostaje ta niepewność. Tutaj ciągle kamerka wskazuje Wam urodziwy plac celny. Nie wygląda to zbyt fajnie, no ale pamiętajmy, że to ma działać, a nie być fajne. A Was oczywiście, jeżeli przyjechaliście z kraju trzeciego ze swoim pojazdem, chcecie odprawić samochód jako mienie przesiedlenia, zapraszam Was serdecznie do nas do biura. Pomożemy Wam przygotować wszystkie dokumenty, które są potrzebne do przeprowadzenia procedury. Nie będziecie musieli przyjeżdżać w to piękne miejsce i błądzić po korytarzach. Oczywiście, jeżeli zakupiliście samochód poza Unią Europejską, również musicie go odprawić i chcecie to zrobić razem z nami, też Was do tego zapraszam. Wtedy będziecie płacić podatki, ale oczywiście procedurę również całą za Was przeprowadzimy. No dzisiaj pogodę mamy troszkę mokrą, niestety, ale mam nadzieję, że weekend zacznie nam się lepiej. Ja ze swojej strony życzę Wam wspaniałego weekendu. Odpoczywajcie, nabierzcie sił na kolejny tydzień, dużo słoneczka i wszystkiego co najlepsze. Pozdrawiam.